Dzień dobry. W tym filmiku pokażemy Państwu termofor prostokątny wyprodukowany przez naszą firmę. Termofor jest ekologiczny, wykonany z bawełny z jednej i z drugiej strony. W środku są pestki wiśni oczyszczone mechanicznie, nie chemicznie. Termofor jest idealny, jeżeli chodzi o oddawanie ciepła nagromadzonego przy, w pestkach, jak również do schładzania jako okład. Czyli po włożeniu do mikrofali, podgrzaniu go, takie podgrzewanie trwa około minuty przy mocy w granicach osiemset watów. Wtedy termofor ogrzewa lub jeżeli jest wcześniej włożony do lodówki, termofor może być wykorzystywany jako okład. Do każdego termofora dokładamy ulotkę z informacją, jak go używać. Należy pamiętać, że nie wolno przegrzewać takiego termofora, bo wtedy pestki wiśni tracą swoje właściwości. Posiadamy kilkadziesiąt wzorów tkanin bawełnianych, także myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego. Zapraszamy do obserwacji nas na kanałach i mediach społecznościowych, do oglądania naszych filmików oraz do, e, zapraszamy do naszego sklepu. Dziękuję, do widzenia.